Witajcie moi kochani w kolejnym materiale. Dzisiaj powiemy sobie o pewnej rozpaczliwości, o ile można tak powiedzieć, rozpaczliwości człowieka poszukującego Boga. Co powiecie na taką modlitwę? Chciałbym kiedyś poznać jakiegoś Boga, który byłby zainteresowany moim losem, który mógłby mnie kochać i który dałby mi nadzieję. Co powiesz na taką modlitwę? Albo co powiesz na takie pragnienie? Czy myślisz, że tego typu pragnienia, tego typu oczekiwania są jakąś mrzonką, czymś nieosiągalnym? A może myślisz, że nie, to nie dotyczy nas? Czyżby? Posłuchaj pewnej historii, prawdziwej historii. Nie jestem niedzielnym katolikiem. Staram się pogłębiać moją wiarę i wiedzę na temat doktryny Kościoła katolickiego. Tyle, że im więcej poznaję, tym bardziej mnie ta wiedza przygniata. Tysiące modlitw, formułek, nabożeństw i wciąż nowe objawienia, nakazy, zakazy. Już sam nie wiem, co jest prawdą, a co nie. Czytałem wiele książek typu Dzienniczek siostry Faustyny i chociaż ma ona być przesłaniem miłosierdzia Bożego, to Jezus z dzienniczka zwyczajnie mnie przeraża. Zamiast zbliżać się do nas, tak naprawdę mam ochotę zwiać. Takiego mamy w naszym Kościele Jezusa, który nazywa człowieka nędzą i to tylko tego wybranego, któremu się ukazuje i przez którego przekazuje swoje słowa. To kim ja muszę być w Jego oczach? Wciąż brzmią mi w sercu słowa Pana Jezusa, że prawda nas wyzwoli, tylko że im więcej tych prawd poznaję, tym bardziej czuję się zniewolony, więc albo to nie są żadne prawdy, albo po prostu prawdy nie poznałem. Chodzę do kościoła, ale nie czuję tam wspólnoty. Msze święte bardziej zaliczam niż w niej uczestniczę, a nie iść wcale to w ogóle strach pomyśleć. Człowiek by od razu do piekła poszedł. Przestałem chodzić do spowiedzi, bo nic mi to nie daje. Nie widzę sensu i w wyrzucaniu z siebie wciąż to z tych samych grzechów i tylko pokuta, która non-stop się zmienia, to różaniec, litania i tak dalej i wszystko po sprawie załatwione. Nie chcę wpaść w jakąś duchową depresję, więc codziennie wmawiam sobie, że Bóg mnie kocha. Wstydzę się tego, że wciąż źle postępuję, a mimo to Bóg wciąż nazywa mnie swoim dzieckiem.
Czytam Pismo Święte i ten Bóg jest mi bliski. On naprawdę kocha człowieka i nie siedzi z kalkulatorem w ręku, żeby liczyć moje upadki. Chcę poznać w sercu wolność, chcę poczuć ją. Nie bać się, że jak dzisiaj zapomnę odmówić nowennę, to muszę się cofnąć o kilka pół wstecz. Może to źle sformułowane i złe porównanie, ale życie w moim kościele przypomina mi poruszanie się po planszy. Nawet jeśli jesteś blisko celu, to w końcu któregoś dnia wylosuję złą kartę i znów spadam na początek. Nie potrafię wzrastać duchowo, nie umiem cieszyć się z mojego zbawienia, bo co mi po nim, skoro każdego dnia muszę sobie na nie zasłużyć, a wiem, że nigdy i tak tego nie dokonam. Czy w takim razie mam szansę kiedyś zająć moje miejsce w niebie? Tak bym chciał codziennie iść za Jezusem przez życie, ale mam tak wypaczony obraz mojego Boga, że nie wiem, czy kiedykolwiek będę w stanie się do Niego zbliżyć. Wierzę, że On sam mnie znajdzie i coś ze mną zrobi, bo czuję, że z każdym dniem bezpowrotnie tracę moje życie. Smutna historia, ale niestety prawdziwa. I takich historii jest całe mnóstwo. Bardzo porusza mnie to, co tutaj mogliśmy usłyszeć. Czytając te słowa, zastanawiam się, czy powyższa tęsknota za Panem Bogiem w takim wydaniu i jednocześnie poczucie pewnego beznadziejnego stanu jest tylko udziałem osób z Kościoła katolickiego? Czy może dotyczyć również tych, którzy są zbawieni? Przynajmniej tak o sobie mówią. Wiem, dość kontrowersyjne, ale czy nie jest kontrowersyjne również i to, jak wiele wątpliwości budzą się w naszych sercach? Chciałbym przeczytać pewien fragment na początku. Fragment, który zapisany jest w 40 rozdziale Księgi Izajasza. I Pan Bóg mówi w nim tak. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Z czym kojarzy ci się pocieszenie? Bo mi kojarzy się z czymś pozytywnym, wyciszającym, kojącym, łagodzącym. I gdybyśmy wzięli słownik synonimów, to on podaje kilka określeń, takich jak balsam, cisza, cisza w sercu, osłoda, otucha, plaster na rany, pokrzepienie, spokój duszy, ulga, uspokojenie, wyciszenie, wytchnienie, dobra myśl, nadzieja czy podniesienie na duchu. Tego typu synonimy występują przy słowie pocieszenie.
I gdy wracamy do tego fragmentu, który przed chwilą przeczytaliśmy, to wysuwa nam się na pierwszy rzut oka to, że Bóg jest inicjatorem pocieszenia człowieka. I ta chęć wyrasta z głębokiej troski, miłości i zainteresowania naszym losem, moi drodzy. Jego pocieszenie jest wynikiem Jego dobrej natury, bo Bóg jest dobry. Jego natura jest dobra. I On chce pocieszać człowieka. Chce go mieć przy sobie. Chyba nie muszę nikogo przekonywać, że życie nasze jest pełne różnorakich przeszkód, niepowodzeń, porażek, różnych zawiedzionych nadziei, upadków, chorób, bólu, cierpień, wyzwań w rodzinie, pracy, gdziekolwiek indziej, różnych braków i niedostatków. Generalnie życie, w którym jesteśmy, śmiało daje nam w kość. Daje nam w kość. I moi drodzy, czasem spotykają nas okoliczności, różne sytuacje życiowe, o których myślimy, że chyba są one po to, aby zniszczyć nas i zabrać ostatki nadziei. Krótko mówiąc, życie daje nam w kość. I dlatego w tym wszystkim potrzebujemy pomocy. Potrzebujemy pomocy, ponieważ nie jesteśmy samowystarczalni. Potrzebujemy pomocy, ponieważ nie jesteśmy w stanie sami przejść przez życiowe sytuacje, które nas po prostu przerastają. Potrzebujemy pomocy, ponieważ sami z siebie jesteśmy za słabi do wielu walk, które napotykamy w naszej wędrówce za Bogiem. Potrzebujemy pomocy, ty i ja. W związku z tym rozpaczliwie potrzebujesz Boga. Rozpaczliwie potrzebujesz Jego łaski na co dzień. Rozpaczliwie potrzebujesz tego, aby On nosił ciebie na swoich skrzydłach, mówiąc bardzo obrazowo. Potrzebujemy Jego pocieszenia i zapewnienia o stałej i niezachwianej obecności. Prawda? Potrzebujesz tego? Bo ja bardzo. Mało tego, potrzebujemy Boga, bo tylko niedoskonali ludzie Go potrzebują. Tylko niedoskonali ludzie potrzebują Boga, bo gdybyś był doskonały, idealny, bezgrzeszny i w ogóle super, to po co byłby ci Bóg? Tylko niedoskonali ludzie potrzebują Boga. Jeśli więc ktoś z nas, ktoś z was, ktoś ze słuchających tego filmu uważa, że jest niewystarczająco dobry, to super, to słuchaj dalej. Ale jeśli ktoś uważa, że jest wystarczająco niezły, to to jest bardzo niebezpieczne. Bo wówczas można Oczywiście nie wypowiadając tego słowa, tego stwierdzenia, ale można dojść do wniosku, że po co mi Bóg? Sam sobie poradzę. To jest bardzo niebezpieczne. Wiecie, świadomość naszej niedoskonałości kieruje nasz wzrok w kierunku Bożego wybawienia. Świadomość naszej niedoskonałości w kontekście naszego grzechu kieruje nas w stronę ofiary Pana Jezusa, tego, co On zrobił, oraz Jego łaski, ponieważ tej łaski potrzebujemy. Tak często przecież upadamy, tak często przecież nie mamy sił nawet do walki. Dlatego moja i Twoja nadzieja jest tylko w Jezusie, a nie w nas samych. Tylko Jego łaska, Jego pomoc są w stanie podnieść nas, oczyścić nas oraz zapewnić bezpieczeństwo. Dlatego, moi drodzy, w tym dzisiejszym krótkim rozważaniu, w tym moim nauczaniu chciałbym skupić naszą uwagę na w zasadzie cztery fragmenty Bożego Słowa, które są zapisane w liście do Rzymian. Więc jeżeli masz list do Rzymian, to serdecznie zapraszam, znaczy masz Biblię, <laughs> to serdecznie zapraszam do tego, aby otworzyć list do Rzymian. I ja przeczytam kilka fragmentów. Zacznę od 5 rozdziału, pierwszego oraz drugiego wersetu. Usprawiedliwieni zatem na podstawie wiary mamy pokój z Bogiem. Stało się to dzięki naszemu Panu, Jezusowi Chrystusowi. Przez Niego uzyskaliśmy dostęp za sprawą wiary do tej łaski, w której niewzruszenie stoimy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. I kiedy to są bardzo proste wersety, moi kochani. Oczywiście większość z nas albo każdy, kto słucha tego nauczania bez żadnego zająknięcia, mógłby je nawet powtórzyć. Ale czy widzimy głębię tych wersetów? Ponieważ one uczą nas kilku bardzo prostych prawd wiary. Po pierwsze, to co zrobił Pan Jezus, a nie my, stało się podstawą uzyskania pokoju z Bogiem. Pokoju, czyli niezachwianej i pozbawionej chęci zemsty relacji wszechmogącego Boga z grzesznym człowiekiem. Po drugie, widzimy tutaj, że to, co zrobił Jezus, zapewnia nam stały dostęp do Boga i Jego łaski, czyli przychylności wobec nas. Po trzecie, widzimy tutaj, że to, co zrobił Jezus, zapewnia nam status sprawiedliwych przed Bogiem. Sprawiedliwych przed Bogiem, czyli w zasadzie równych z takimi postaciami jak Noe czy Abraham.
Widzimy tutaj dalej, że nasza wiara jest tym narzędziem, dzięki któremu możemy osiągnąć to, co przed chwilą powiedziałem. Oraz widzimy, że inicjatywa pokoju wyszła od Boga, a nie od nas. Prawda, że łatwe? Prawda, że proste? Prawda, że pokrzepiające? Więc przejdźmy do kolejnego fragmentu, który jest zapisany dalej, od 6 do 11 wersetu. Czytamy tak. Chrystus bowiem, gdy jeszcze byliśmy upadli, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. Rzadko ktoś umiera za sprawiedliwego. Może za dobrego gotów byłby ktoś umrzeć. Bóg natomiast daje dowód swojej miłości do nas przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Tym bardziej teraz, usprawiedliwieni Jego krwią, będziemy przez Niego zachowani od gniewu. Jeśli bowiem, będąc nieprzyjaciółmi, zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Jego Syna, to tym bardziej pojednani zostaniemy uratowani przez Jego życie. Powiem więcej, mówi Paweł, dzięki naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, przez którego teraz dostąpiliśmy pojednania, Bóg stał się naszą chlubą. Moi kochani, kolejne wersety dają nam jeszcze więcej powodów do radości. Dlaczego? Ponieważ czytamy w nich, że Jezus przyjął inicjatywę ratunku, zanim my zorientowaliśmy się, że ratunku potrzebujemy. Po drugie, widzimy, że Jezus dokonał niesamowitej rzeczy. Doskonały Jezus umarł za niedoskonałych ludzi. Doskonały Jezus umarł za niedoskonałego ciebie. Czyż to nie wspaniałe? Widzimy tam również, że tragiczna śmierć Bożego Syna jest najwyrazistszym dowodem Bożej miłości do nas. Nie można inaczej wyrazić Bożej miłości niż to. Widzimy również, że śmierć Jezusa ratuje nas przed sprawiedliwym Bożym sądem i Jego gniewem. Widzimy również, że jesteśmy pojednani z Bogiem. To ratuje moją i Twoją codzienność, ale również, a może przede wszystkim moją i Twoją wieczność. I znowu podkreślić musimy to, że inicjatywa pojednania wyszła od Boga, a nie od nas. Pokrzepiające? Pokrzepia to Twoje serce? Dodaje Ci nadziei, radości? Idźmy dalej. 8 rozdział, 1 werset. Teraz zatem nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. A więc okazuje się, że moi kochani, że związanie życia z Panem Jezusem gwarantuje nam wieczne bezpieczeństwo. A więc kiedy postanawiamy pójść za Nim, gdy oddaliśmy swoje życie Jemu poprzez akt pokuty, upamiętania, poprzez akt Chrztu Świętego w świadomym wieku, wówczas okazuje się, że jesteśmy bezpieczni, bo jesteśmy w Bożych rękach. I ostatni fragment, moi kochani, który przeczytam, również znajduje się w 8 rozdziale, natomiast nieco dalej, wersety 27 do 39. Posłuchajmy i czerpmy z nich wspaniałą, dobrą nowinę. Ten zaś, który bada serca, rozumie zamiary ducha, gdyż wstawia się on za świętymi zgodnie z myślą Boga. A wiemy, że kochającym Boga, to jest tym, którzy są powołani zgodnie z Jego planem, wszystko służy ku dobremu. Bo tych, których wcześniej poznał, przeznaczył do współudziału w naturze swego Syna, aby On był pierworodnym pośród wielu braci. Tych zaś, których do tego przeznaczył, tych również powołał. A których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też tych obdarzył chwałą. Czyż to nie wspaniałe? Jeśli Bóg po naszej stronie, to któż może stanąć przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby wraz z Nim nie miał nam darować wszystkiego? Kto ma oskarżać wybranych przez Boga? Przecież Bóg usprawiedliwia. Kto ma potępiać? Jezus Chrystus, który umarł? Więcej, który zmartwychwstał i przebywa po Bożej prawicy, On przecież wstawia się za nami. Co nas odłączy od miłości Chrystusowej? Udręka, ucisk, prześladowanie, głód, nagość, niebezpieczeństwo, miecz? Jak jest napisane, z powodu Ciebie co dzień nas zabijają, traktują nas jak owce przeznaczone na żer. Lecz mimo tego wszystkiego odnosimy wyraźne zwycięstwo dzięki temu, który nas pokochał. Gdyż jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Moi drodzy, przeczytane przeze mnie wersety powinny utwierdzać nas w tym, że Bóg wspiera nas w chwilach słabości. Że Bóg rozumie to, gdy nie jesteśmy w stanie się wypowiedzieć, gdy być może przechodzimy takie sytuacje, takie okoliczności różne życiowe, w których nawet nie mamy sił się modlić, ale wzdychamy do Boga. Bóg to rozumie.
Czytamy o tym, że Duch Święty wstawia się za nami, że oręduje, że jest naszym orędownikiem również. Czytamy, że wszystko, co nas spotyka, wszystko, co spotyka tych, którzy kochają Boga, wszystko im wyjdzie w którymś momencie na dobre, w jakimś czasie, nie wiemy jakim. Ale mamy tę obietnicę, że jeżeli kochasz Pana Boga, to cokolwiek cię spotyka, to wyjdzie ku dobremu tobie. Czytamy o tym, że Bóg przeznaczył nas, abyśmy ostatecznie stali się tacy jak Chrystus. On do tego doprowadzi. Czytamy, że Bóg jest po naszej stronie i nic nam nie grozi, że Bóg nas usprawiedliwia i dobrem obdarza. Oraz czytamy, że żadne okoliczności serwowane nam przez czynniki zewnętrzne nie są w stanie oddzielić nas od Bożej miłości. I o to wszystko zadbał Bóg. I tylko Bóg. I wiecie, to są proste fragmenty. To są fragmenty z listu, który doskonale znamy. Pokrzepiającego listu. I być może cały problem w tym, że to są zbyt proste fragmenty, aby było prawdziwie. Ponieważ z nich wyłania się niewiarygodny obraz kogoś, kto zrobił wszystko, aby zadbać o nasze bezpieczeństwo, aby zadbać o naszą wieczność. Wyłania się obraz kogoś, komu na nas zależy. Wyłania się obraz kogoś, kto pokochał ciebie i mnie i mocniej nie dało się pokochać. Więc jeszcze raz powtórzę, czy to jest możliwe? Czy to nie jest jakaś fikcja literacka? Czy nie ma jakiegoś haczyka w tym wszystkim? Czy nie ma jakichś ukrytych gwiazdek? Czy może nie ma jakiegoś ukrytego podstępu? Czy nie jest tak? Moglibyśmy pomyśleć, że Bóg wabi nas takimi podstępnymi zachętami, a później okazuje się figa z makiem? Trudna refleksja. Bo przecież to wszystko jest zbyt proste, aby było prawdziwe, nieprawdaż? A jednak jest prawdą to, o czym mówimy. Ludzki upadek i niedoskonałość nie powstrzymała Boga przed wdrożeniem w życie bezwarunkowej misji ratunkowej wobec niedoskonałych i upadłych ludzi. Jeszcze raz to powtórzę, bo jest to zdanie kluczowe. Ludzki upadek i niedoskonałość nie powstrzymała Boga przed wdrożeniem w życie bezwarunkowej misji ratunkowej wobec niedoskonałych i upadłych ludzi, czyli mnie i ciebie.
Akceptując, moi drodzy, poprzez akt wiary Boży pomysł na swój ratunek, na mój i twój, wchodzimy w przymierze z Bogiem. Będąc przez wiarę w Nim, przez wiarę w Boga, z Nim w przymierzu, możemy liczyć na Jego pomoc, możemy liczyć na Jego opiekę, troskę, przychylność. Bóg naprawdę jest blisko ciebie i cię kocha. Jemu na tobie zależy. I On chce twojego dobra, a nie zła, bo Bóg jest dobry. Jednocześnie zależy Mu na tym, abyśmy Mu ufali. Po prostu Mu ufali. Kochali Go i byli wobec Niego szczerzy. Nie udawali, że nie udawali różnych rzeczy, tak? Nie udawali, gdy upadniemy, ale przyszli z wyznaniem do Niego. Nie udawali, że sobie radzimy, ale w każdej sytuacji prosili Go o pomoc. Moi drodzy, jest to obraz Boga, który zrobił wszystko, co mógł, aby uratować człowieka. I pragnie, abyśmy Mu zaufali, abyśmy oddali Mu swoje życie. Tak proste, niewiarygodnie proste, że wręcz niewiarygodnie trudne do przyjęcia. Na koniec dwie ilustracje. Pierwsza. Izrael jest dla nas doskonałym przykładem Bożej wierności pomimo niepowodzeń i niewierności wybranego narodu. O ileż bardziej Bóg będzie wierny i przychylny nam, których On reprezentuje, których reprezentuje sam Jezus Chrystus. Jeżeli więc jesteśmy z Nim i w Nim, możemy być pewni tego, że nic nam nie grozi. Możemy być pewni Bożej wierności, bo ona jest ze względu na Jezusa, a nie moje zasługi. I druga ilustracja to pewna historia. Pewnemu wierzącemu śniło się, że zmarł i stanął u bram nieba. Gdy podał swoje nazwisko, przeprowadzono z nim niebiański wywiad. Czy prowadziłeś życie bez zarzutu? Nie, odpowiedział. Czy zawsze byłeś dobry dla innych? Ponownie zaprzeczył. Czy zawsze wykazywałeś się chrześcijańską gorliwością? Niestety ponownie odpowiedział nie. Czy zawsze postępowałeś zgodnie z nauką Pisma?
Niestety nie, odparł. I w miarę jak zadawano mu kolejne pytania, sytuacja tego człowieka stawała się coraz bardziej beznadziejna. Gdy już niemal popadł w rozpacz, usłyszał donośny głos: Znam tego człowieka. Ufał mojej ofierze pomimo swoich upadków i niedoskonałości. Przygotowałem dla niego miejsce w moim królestwie. Moi drodzy, tylko niedoskonali ludzie potrzebują doskonałego Boga. Pomyśl o tym. Wszystkiego dobrego.